Dzisiaj w Nowym Dworze Mazowieckim jest festyn food trucków. No i wziąłem sobie z jednego food trucka fryteczki. Chrupią, keczupik, taki średni. No ja oceniam to 6 na 10, ale wziąłem sobie też burgera. Burgerka prezentuje się bardzo ładnie. Bułeczka taka typowa, z takich, no nie najlepszej jakości burgerów, no ale próbujemy.
Halo?
Widać tu wołowinka, serek,
Nie, nie, właśnie będziemy oglądać.
jakiś ogóreczek.
A w ogóle to wyciszyłam telefon i przypadkiem dobre jest.
Jaki to był burger?
Aragorn.
Aragorn.
Jezu, no dopiero usiadłam.
No ogólnie burgera oceniam 8 na 10. A całość tych wszystkich food trucków oceniam 6 na 10. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.